Mercedes-AMG EQS 53 4MATIC Plus to nasz pierwszy ambasador w segmencie samochodów o wysokich osiągach. Tak o tym modelu powiedział Philipp Scheimer, prezes Mercedes-AMG GmbH. Prezes Scheimer dodał, że ten model powstał specjalnie dla entuzjastów samochodów, którzy szukają połączenia innowacyjnej elektromobilności z luksusową atmosferą, sportowym charakterem oraz zwinnością i dynamiką. Pierwszy całkowicie elektryczny samochód AMG bez wątpienia przyciągnie nowych odbiorców. Mam wrażenie, że ten samochód został zaprojektowany właśnie w taki sposób, by przyciągać uwagę. Nie jest to AMG w takim klasycznym stylu, ze spalinowym silnikiem, które zdradzają zazwyczaj drzemiący pod maską potencjał jedynie detalami. On przyciąga uwagę swoim technolukiem. Tak, długie na 522 cm i szerokie na 212,5 cm nadwozie wygląda bajerancko. To głównie zasługa nie tylko innej niż w innych Mercedesach linii nadwozia, ciekawego grilla, nowatorskich świateł i reflektorów czy wysuwanych klamek, ale także dźwięku. Za każdym razem, gdy otworzę drzwi, rozgrywa się charakterystyczny dźwięk. No właśnie, świadczący o czym? Przecież nie o tym, że pod maską drzemie jakiś potwór. To jest raczej zaproszenie do wirtualnego świata. Mercedes-AMG EQS to samochód luksusowy. Ten egzemplarz został wyposażony w pakiet Executive Rare za niecałe 22 700 zł. Spójrzcie na tylne siedzenia, wykwintne wykończenie, podgrzewane poduszeczki, szeroki zakres regulacji siedzeń i oczywiście ekrany. Nie mniej efektownie jest z przodu, choć fotele są nieco skromniejsze, siedzi się na nich bardzo wygodnie. Kierowca i przedni pasażer są otoczeni kokpitem jak ze statku kosmicznego, którego wyświetlacze są rozciągnięte na całą szerokość deski rozdzielczej. To robi wrażenie i tak dobrze się domyślacie, czasami trudno jest w tym odnaleźć jakąś funkcję. Na przykład do tej pory nie wiem, w jaki sposób włączyć i wyłączyć podgrzewanie kierownicy, ale poradziłem z tym sobie. W jaki sposób? Zacząłem mówić do samochodu i poprosiłem go o wyłączenie. Zadziałało. Z drugiej strony z ergonomią nie jest tak źle, jakby mogło się wydawać, bo większość przydatnych funkcji typu podgrzewanie lusterek czy szyb oraz obsługa radia znajdują się pod ręką. Mercedes oferuje też szereg programów klimatycznych, które mogą nas zrelaksować lub dodać nam energii. Z kolei o czystość powietrza w kabinie zadba rozbudowany system klimatyzacji. Siedzimy jednak w Mercedesie AMG, zatem pora sprawdzić, czy jest czym jechać. Jest. Do napędu tego pierwszego elektrycznego AMG użyto dwóch silników, co sprawia, że auto ma napęd na obie osie i dysponuje mocą maksymalną 658 koni mechanicznych i maksymalnym momentem obrotowym 950 Nm. Wykupując za 23 000 zł pakiet Dynamic Plus, zyskamy opcję tymczasowego zwiększenia mocy do 761 koni mechanicznych i momentu obrotowego do 1020 Nm.
Przyspieszenie od 0 do 100 km na godzinę trwa 3,8 sekundy, a 3,4 sekundy w przypadku, gdy w aucie jest zainstalowany pakiet Dynamic Plus. W zależności od tego, jaki tryb jazdy wybiorę, auto zmienia trochę swój charakter.
Do wyboru jest ich 5: ślisko, komfort, sport, sport plus oraz individual. W zależności od wybranego trybu zmienia się m.in. charakterystyka napędu, układu kierowniczego i ustawienia zawieszenia. W slalomach i podczas parkingowych manewrów pomagają też skrętne tylne koła.
Przyznam, że gdy prowadzę ten samochód w trybie sportowym, czuję ogrom potencjału, który w nim drzemie, ale są to inne odczucia niż w przypadku takich klasycznych spalinowych AMG, które od razu emanują swoją dzikością. Tutaj ta dzikość jest jakaś taka bardziej wirtualna. Ten samochód potrafi katapultować jadących nim ludzi w sposób, w jaki Sokół Millenium skakał w nadprzestrzeń za każdym razem, gdy wcisnę zdecydowanie pedał gazu. Ale w międzyczasie jest po prostu cichą, komfortową limuzyną.
Choć nawet podczas jazdy po krętych odcinkach trzyma się asfaltu, jakby jechał po szynach. Z kolei podczas jazdy po nierównościach do gry wkracza pneumatyczne zawieszenie, które czyni z niego pojazd niezwykle komfortowy.
Dodatkowo nietypowe doznania potęgują dźwięki, ale nie ryczącej V8 biturbo, ale cyfrowo skomponowane akordy auta przyszłości.
To wszystko sprawia, że czuję się w tym Mercedesie jak w samochodzie nowej ery.
Ale jest to jednocześnie pierwsze AMG, którego nie mam ochoty zabrać na tor. Jest to oczywiście piekielnie szybka maszyna, ale traktuję ją jako komfortową limuzynę.
Tym bardziej, że styl jazdy mocno wpływa na zasięg, a ten mimo zastosowania akumulatora o pojemności 108 kWh nie jest największy.
Ten samochód waży 2700 kg, co w przypadku sportowca jest bardzo dużą nadwagą i żeby utrzymać osiągi super samochodu, a ten samochód takimi się legitymizuje, wymaga to zużycia sporej ilości energii.
Producent informuje, że według normy WLTP w ruchu miejskim na jednym ładowaniu akumulatora przejedzie 562 km.
Przy temperaturze zewnętrznej około 7 stopni Celsjusza udało mi się przejechać w cyklu mieszanym około 340 km. Za to da się energię w akumulatorze bardzo szybko uzupełnić.
Według danych producenta na stacjach szybkiego ładowania prądem stałym DC akumulator można ładować z mocą do 200 kW. W takim przypadku do naładowania energii potrzebnej na pokonanie kolejnych 300 km według WLTP wystarczy 19 minut. Samochód można też ładować prądem zmiennym AC w domu lub na publicznych stacjach z mocą do 22 kW.